Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem. Tak będzie rozbrzmiewać kolenda na całym świecie, która mówi o tym, że u żłóbka Matka Święta razem z Józefem cieszą się z narodzin Syna Bożego Jezusa Chrystusa. W ten święty czas chciałbym wraz z księżmi pracującymi w naszej parafii, z siostrami zakonnymi, złożyć Wam, drodzy parafianie, życzenia świąteczne, które przede wszystkim wiążą się z odnajdywaniem i narodzeniem Pana Jezusa. Bo myślę, że wśród tych przygotowań najważniejszą sprawą w przeżywaniu świąt przede wszystkim jest odnalezienie Chrystusa, tak jak kończą się tajemnice radosne, odnalezienie w świątyni, znalezienie zagubionego Chrystusa, ale przede wszystkim pragniemy, aby ten Chrystus narodził się w rzeczach i sytuacjach trudnych. Tam, gdzie są nasze ciemności, tam, gdzie są nasze wątpliwości, tam, gdzie nie ma pokoju, tam, gdzie pragniemy niemalże cudu. I myślę, że stajenka betlejemska jest takim znakiem, że ten cud jest w stanie się narodzić. Ale potrzeba nam jest przede wszystkim w tym doświadczeniu naszej wiary. Dlatego życzę Wam, drodzy parafianie, żywej i głębokiej wiary z Jezusa Chrystusa oraz radości w odnalezieniu wiary, która jest nam dzisiaj potrzebna dla naszego serca, dla naszych małżeństw, rodzin, dla naszej parafii, też dla naszej ojczyzny i dla naszego miasta. Dlatego niech Chrystus rozpromieni swe oblicze nad nami. Niech naród kroczący w ciemności ujrzy światłość wielką, światłość, która nigdy nie gaśnie, ale światłość, która będzie nas niosła nie tylko przez cały rok, ale do naszego życia wiecznego. Zdrowych i spokojnych świąt życzymy.